Hi guys, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a raczej już to drugim vlogmasie. Em, niestety pierwszy jakby vlogmas będzie trochę opóźniony i prawdopodobnie dzisiaj zostanie wstawiony i prawdopodobnie w ogóle odcinki będą przesunięte, to znaczy vlogmasy będą przesunięte o e, jeden dzień, bo miałam drobne usterki. Yy, więc mam nadzieję, że to nie będzie dla Was jakiś wielki problem. A, a dzisiaj gramy w Wormax kropka i o. Kolejny vlogmas. Mam nadzieję, że będę nagrywać codziennie, jeżeli mi się będzie chciało. Dobra, idziemy na dużych jakiś, kurde, bo... No, o, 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 nie. Ogólnie nie jestem bardzo dobra w tą grę, jestem beznadziejna w to, więc... Ale może, no może mi się uda dzisiaj jakiegoś bydlaka zabić. Miejmy taką nadzieję. Bo tak się boję trochę na razie zabijać ich. Ach, ale muszę. Tego nie chce mi się. Nie, nie. O. Przylatujemy? Dobra, już nie zdążę. No właśnie. Oh, hello, hello, hello. Oh my god, oh my god. Mm, Bigos. Bigos, bigos. Nie! A, co ja zrobiłam? Oh. Na serio? Co? Było blisko, no już prawie. No, oh. Dzisiaj już nie, gra... oh, nie gramy w Robloxa. Już, już miałam dosyć. A, no Boże, nie mogę wcelować w nich. Boże, będziemy tak ciągle, to znaczy ja będę tak ciągle teraz. Na serio. Tak, Boże. Nie, ty, ty mnie nie... Mm, mm, jakie fajne. A, ciebie jeszcze tak, tak trochę, tak trochę. Bym chciała zabić. <laughs> Jezus. Dobra, może, może ktoś inny. Nie umiem zabijać. Ja nic w tą grę nie umiem grać. Ale stwierdziłam, że będzie fajna, bo dużo a, osób z niej nagrywa.
No, stary. Już idź tam, idź tam, idź tam, idź tam. Tak. Tak. Lubię rozwalać o te duże, bo wtedy um, musiałam to zrobić. Bo one nie mają wtedy gdzie uciekać, a te duże są duże i wtedy je mam jak zabić. Zresztą no, nie zawsze, nie zawsze, ale... No, stary, ej. Ej. A, ile tu jest robaków? Mm, co ja robię? Nie wiem. Nie wiem. Bingo. Oh my god. Oh my goodness. Czy wy to widzieliście? Patrzcie, rozwaliłam go. Tego tygrysa. Dobra, ciebie nie. Ciebie nie, fioletku. Kurde, jestem pomarańczowa. Nie lubię pomarańczowego. Jeszcze gdybym była niebieska, to już bardziej. Albo biała. O, biała, tak. Jezus, jaka jest ogromna. O, jeszcze kolejnego zabiłam. Ha. Jak mi dobrze idzie. Znaczy początek może nie, ale teraz to naprawdę. Teraz tylko tego otoczyć i będzie... A! Dałam! Dałam W! Dałam! Noż, a... Dobra, nieważne. Nieważne. No trudno. Jestem niebieska, znowu. To znaczy... Fajnie, fajnie, będę się tak ciągle ginąć, no. Uwielbiam tę grę, no po prostu uwielbiam. Ja też. Naprawdę. Naprawdę, dlaczego to się dzieje? No może... O, ten kolor mi da szczęście. Bo ten jest jakiś ciemniejszy. Ej, jaśniejszy. Niebieski. Więc może jaśniejszy. Są dla mnie lepsze. Tak, tego typa. Kurde. Boże, jakie ja mam tu lagi. Nienawidzę lagów. Lag, log, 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 log. Ty się dopiero zrespiłeś. A, ach, nie, będę za mało zaraz. Oh my God. Nie! Noż, jak ja cię zaraz... No pewnie cię nie zabiję, kapibaro. O, to skin dla mojego brata. Dobra, może jednak cię zabiję. Muszę cię zabić. No, Boże, lagi ciągle mam. Jest! Zabiłam go. Może mały, ale... Ale przynajmniej żarcie dostałam, tak.
No przecież widziałam, że już... Fajnie. Naprawdę, bardzo fajnie. To jest dramat. Ale będziecie razem z, ze mną oglądać męki moje. I jak próbuję zabić chociaż jakiegoś, jakąś małą glizdę, kurde. O Boże, prawie nie wyleciałam. No wy sami widzicie, ja nie umiem w to grać tak. Jezus, co ja robię? Trzy lata później. Chyba tylko raz byłam dużo. Taka w miarę dużo. Dla mnie duże to szerokie pojęcie. Bingos, tam mamy. No. Blue, Boże. Hej, mamy matching kolorki. O jest. Próbuję ten dost... O! Próbuję dostać się do jakiegoś jedzenia. Takiego dużego jedzenia. A! <laughs> To było bardzo ryzykowne. I to bardzo, bo nie wiedziałam ile, czy on ma długie E, czy krótkie E. Tak, bo są... Jeżeli się kupi, to ma się ten długie albo krótkie. No. Ja mam krótkie, więc tu nie kupuję, bo jestem za słaba w tą grę. Oh yeah, oh man. O, jestem dużo, taka w miarę. A ja go nie otoczę. Kurde. Kurczę. Tak. Giń, sieroto. No, może nie sierota, ale no. O, o mogę, tak mało mi brakuje do otoczenia go. Jej! Jej! Mój pierwszy otoczony! I skillowany. To znaczy kill, że killa, no. O! I mam dużo, tak, no w miarę, tak. Teraz, żeby tylko się nie wyrąbać. Tak dużo mam w miarę tej masy. A tutaj kogoś... Ten, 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 ten. O, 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 o! Jak, pan, Pen Wojciech. Chodziło pewnie o pana Wojciecha. O, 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 moja myszka świruje. Halo. No, Jezus, no nie! Nie! Ja w to nie umiem naprawdę grać.
Nie, nie. No, takiego, tak, mnie, mnie otaczasz. Na serio? Nie wytrzymałam, ja zaraz zwariuję, ja ciągle ginę. To będzie chyba najnudniejszy vlogmas ogólnie. O, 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 yes, o. Jej. Udało mi się. To znaczy tak częściowo <clears throat> mi się udało to zdobyć. No, Boże. No, owca! Co to ty jesteś w ogóle? Jakiś kaszojad. O. Boże, lagi. Nienawidzę. A w tej... Stary. W tej grze jest dużo lagów. Chyba że to z moim kompem coś jest nie tak. Gdzie jest środek? Halo, gdzie są dużo? O! Oh yes! Oh no! No to, Boże. A już tak blisko było. Tak blisko! No, kliknęłam to W, żeż no. Ogólnie to W zatrzymuję. Chodź, chodź tu, chodź tu. No nie! Bym się przecisnęła. Bym się przecisnęła, gdybym się nie zestresowała. Dobra, nie. Te, teraz to już naprawdę muszę. Muszę. Muszę się ogarnąć. Dać się z plaskacza. I będzie okej. Tak, zabijamy. Tak! Chyba nikogo tu nie zabijam. A! Jej! Jej! Dziękuję! Dziękuję! Wy jak jakiś stary wilk, ale no, bardzo się ucie- ucieszyłam. O! No nie! Tygrys! To, to jest jedno ciało, tak. O! Nie lubię też tych dużych, tych, tych tu, tego tygrysa. Przez to, że, że on jest taki długi i nie mogę przejść na drugi brzeg. Dziękuję. O, tak.
No i co teraz? Tak! Uśmieszek! A. Myślałam, że jest uśmieszek. Czekaj. O! Dobra. Czyli dwójka to jest to. A jedynka? O, jedynka to uśmieszek. To znaczy na klawiaturze jedynka. A czwórka? O. Oh my god. A piątka? Okej, tym akurat to ja nie jestem. A szóstka? Siódemka, ósemka, dziewiątka, zero. Nic. Hmm. Czyli... A, nie! Nie! Oh my god. Zaraz siebie zamorduję. No, to znaczy zginęłam. Ale w grze. Pamiętajcie o subach. To mi da szczęście. I wtedy będę lepsza w tą grę. I o lajkach. Wtedy będę jeszcze lepsza w tą grę. I wtedy będę taka wielka jak ten tu pies. E, tu pies? Nie pamiętam, jaki ten skin wyglądał. Ale zrobiłam prosa z siebie. Uuu, to było bardzo pro. To było dla mnie pro. <laughs> Dla kogoś to może być zwykłe. Teraz tylko tego kota. O tak, to był pies. O, to dobrze. Ej, nie. Nie. Stary, nie. Nie! Boże, milimetr! Milimetr! No dobra, może nawet mniej niż milimetr. Bo w sumie ten, to wszystko jest takie mili, milimetralne. No, nieładnie, no, diabeł, diabeł. Ej, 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 ej! O nie! Zostawcie suba. Jeżeli zostawicie suba, to teraz będę duża. Tak, albo zabiję tego białego. No to zależy. Zabiję, zabiję go. Jeżeli zostawicie suba. I lajka. Tak. Lecę po ciebie, no nie. O mój... O, nie! Nie zobaczyłam tego unicorna! Abym była tak blisko!
Chyba nie zostawiliście suba. Albo się ciągle zastanawiacie, więc subujcie. Gdzie, gdzie są duzi? Gdzie są, gdzie są, gdzie jest no! Ej, ej, to był, to było dziwne. Dobra, lecę za tobą. Lecę. A, to tu. Wiem, że go nie dogonię, ale... No, dobra, ale ja się zmniejszam, kurde, to jem te zielone bobki. O, te toksik. No nie! Przerwałeś mi drogę! Pościg! Ucieczkę! No! A już było lepiej. To teraz lajka jeszcze zostawcie. To będzie już w ogóle super. Nie odzywam się. Może gdy nie będę gadać, to będzie lepiej. Więc też cicho. O! O! Zostawiliście lajka i suba! Teraz mi bardzo dobrze poszło. Teraz, żebym nikogo nie napotkała. Ale dobrze. To dobrze. Dobrze. Dobrze, jak na mnie to jest genialnie już, że ten, że ja ty, taką miałam masę. Chociaż raz miałam dziesięć tysięcy. Chociaż to się... Milczę. Miałam raz dziesięć tysięcy masy, a teraz mam zaledwie dwadzieścia. trzydzieści dziewięć. O! czterysta osiemdziesiąte trzecie miejsce. Jestem beznadziejna w tą grę. A i tak dostawcie lajka. <laughs> Żeby mnie pocieszyć. Że jednak nie jestem taka beznadziejna. No na pewno są bardziej beznadziejne osoby. Mój brat ogólnie na pewno jest dużo bardziej beznadziejny, no bo... Um, co? E, a tak, e, bo on mm, stwierdził, że on nie będzie mieć tego speeda od tego, e, bo wtedy jakby sra, o to ta kubka ta tutaj, o ta tutaj, no to wtedy sra i że traci za dużo masy wtedy i w ogóle i że on się wtedy zmniejsza, więc on totalnie, on leci tak, o po prostu.
O tak! Dobra, gram ostatni raz. Muszę chociaż minutę dziesięć wytrzymać, a nie, że ginę na samym starcie. Dobra, teraz. Teraz mi się uda. Uda mi się. Nie uda mi się. No. No. Come on. Come on! Dobrze. Uuu. A ja zaraz wariuję. To jest okropne. Dlaczego gry są takie okropne? Okropne. Dawini! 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 Come on, come on. Come on, come on. Nie. Uwa- Idziesz tak, tu. Co to było? Dlaczego? No, co to ma być? Co to ma być? Dawini! Dawini! Dlaczego tu? Co tu? Dlaczego tu tak? Napiszcie w komentarzu, ile razy zginęłam. To jest wyzwanie dla was. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz. Teraz już muszę. Muszę. O, i zostawcie w komentarzu, ile powiedziałam ostatni raz. Tak. To też. To też bardzo ważne. No. Zostaw mnie, zostaw mnie. Boże, jakie to jest skupienie, jakie to jest skupienie. Boże, w brzuchu mi burczy. W brzuchu mi burczy. A nie, no, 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 no. Nie odzywam się, nie odzywam się, nie gadam z wami. Nie gadam z wami, nie gadam do tej gry. Ona jest głupia, tak głupia jesteś, gro. Tak, jesteś głupia, gro. Może gdy to będę mówić, to będzie jakoś lepiej. Jesteś głupia, gro. O, to chyba, to chyba zależy od mojego skupienia. Koniec. Gdy zginę teraz? Kończę. Kończę filmik.
Nie chciałam zginąć. Ja naprawdę nie chciałam zginąć. Nie chcę. Nie chcę. Celi! No chodź! Chodź, Celi. Może będziemy koleżankami. Albo ko- kolegami. Nie wiem. Może jesteś Celi, ale bo jesteś chłopakiem. No. Wiesz, też tak czasami jest. Na przykład imię Blue może być i dla dziewczyny, i dla chłopaka. Przecież Blue jest w Rainbow Friendsach i Blue jest w Jurassic World jako Velociraptor. Lub Raptor. No, no chyba tak. Mm, to było... Ach, nienawidzę tych lagów. To było bardzo, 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 bardzo fajne. Mam czterysta czterdzieści. Jestem do dupy. To gówno. Muszę tego zabić. Jej! Jej! Tylko żeby nikt mi nie teraz nie wyleciał. O, o, o my g! O my g! Tak, o my g! To jest moja reakcja. O my g! Tak, tak! Boże, patrz! No zielony! Tym akcentem żegnam się z wami. No i do następnego vlogmasa, więc bajo!